Światowe Stowarzyszenie Odtwórców Średniowiecza przedstawia Bitwa Narodów! Unikalne widowisko oddające rzeczywistość tamtych czasów, kiedy stal i honor przemierzały świat. Kiedy wojownicy gotowali się do bitew. Oni spotkają się wkrótce na polu bitwy w Polsce, w Warszawie, w dniach trzydziestego kwietnia trzeciego maja dwa tysiące dwunastego. Walki będą prawdziwymi pojedynkami pełnokontaktowymi. Najlepsze drużyny zmierzą się w pocie czoła, krok po kroku, dążąc do zwycięstwa. Szczególna atmosfera turniejowa i przywołująca tamte czasy będzie wszechobecna. Centralnym punktem wydarzeń będą historyczne walki średniowieczne. Wezmą w nich udział reprezentacje dotychczas najlepszych krajów oraz nowi uczestnicy. Tylko prawdziwi rycerze i ścierająca się stal to pole bitwy dla prawdziwych mężczyzn. Pokonajcie strach i wycieńczenie, zdobądźcie się na nadludzki wysiłek, podejmijcie wyzwanie i bądźcie najlepsi z najlepszych. Rycerskie Mistrzostwa Świata. Bitwa Narodów. Więcej informacji na stronie w w w kropka battle of the nations kropka p l.